Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że niektóre jedzenie w Twoim domu może cicho zaszkodzić Twojemu zdrowiu? Ostatnie badania pokazują, że choroby takie jak cukrzyca i problemy z sercem wzrosły o 40% w ostatnich latach, w dużej mierze z powodu nowoczesnej diety. Dziś ujawnię 15 produktów, które należy natychmiast usunąć z Twojej spiżarni. Nie martw się, pokażę również smakowite i zdrowe alternatywy, aby je zastąpić, zapewniając lepszą jakość życia dla Ciebie i Twojej rodziny. Przetworzone mięsa są niewątpliwie jednym z największych wrogów nowoczesnego zdrowia. Codziennie miliony ludzi spożywają takie produkty jak kiełbasa, szynka, bekon i mortadela, nie zdając sobie sprawy z cichych zagrożeń, które wprowadzają do swojego organizmu. Te produkty nie tylko są szkodliwe, ale stanowią prawdziwe bomby biochemiczne, które mogą wywołać szereg katastrofalnych problemów zdrowotnych. Przemysł spożywczy przekształcił te mięsa w prawdziwe pułapki żywieniowe. Pełne chemicznych konserwantów, tłuszczów nasyconych i alarmujących poziomów sodu, te produkty wywołują kaskadę negatywnych reakcji w ludzkim ciele. Solidne badania naukowe Światowej Organizacji Zdrowia ujawniają bezpośredni związek między częstym spożywaniem przetworzonych mięs a znacznym wzrostem ryzyka zachorowania na raka jelita grubego, choroby sercowo-naczyniowe oraz zaburzenia metaboliczne. Glutaminian sodu, azotyn sodu i inne konserwanty stosowane w tych mięsach odpowiadają za głębokie zmiany w układzie odpornościowym. Eksperci ostrzegają, że regularne spożycie może wywołać przewlekłe zapalenia, które osłabiają podstawowe funkcje organizmu i przyspieszają procesy starzenia komórek. Ale nie musi to być scena rozpaczy. Istnieją praktyczne i pyszne alternatywy, aby zastąpić te szkodliwe produkty. Świeże mięsa, najlepiej z kontrolowanych źródeł, mogą być przygotowywane metodami kulinarnymi, które zachowują ich składniki odżywcze i smak. Zastąpienie może rozpocząć się stopniowo, wybierając chude kawałki kurczaka, indyka lub ryb, przygotowywane z naturalnymi przyprawami i zdrowymi metodami gotowania. Inteligentną strategią jest inwestowanie w białka roślinne, takie jak ciecierzyca, soczewica i tofu, które oferują pełne odżywienie bez związanych z nich ryzyk. Lokalni rolnicy i targi są doskonałym źródłem świeżych i wysokiej jakości białek, przyczyniając się nie tylko do zdrowia jednostki, ale także do lokalnej gospodarki. Transformacja zaczyna się od świadomości i małych codziennych wyborów. Czytanie etykiet, kwestionowanie pochodzenia jedzenia i priorytetowe traktowanie naturalnych składników to fundamentalne kroki w kierunku cichej rewolucji żywieniowej w Twoim domu. Zdrowie to nie cel, lecz podróż inteligentnych wyborów i zaangażowania na rzecz integralnego dobrostanu.
Ukryte niebezpieczeństwo napojów gazowanych stanowi cichą groźbę, której wiele osób w pełni nie rozumie. Te kuszące płyny są prawdziwymi pułapkami żywieniowymi, pełnymi cukrów i substancji sztucznych, które mogą stopniowo niszczyć zdrowie ludzkie. Konsekwencje wykraczają daleko poza prostą konsumpcję pustych kalorii. Każdy łyk tego typu napojów wywołuje złożone reakcje chemiczne w organizmie. Absurdalne poziomy cukru powodują natychmiastowe skoki glikemii, przeciążając trzustkę i eksponencjalnie zwiększając ryzyko zachorowania na cukrzycę typu 2. Badania naukowe pokazują, że regularna konsumpcja tych napojów jest bezpośrednio związana z otyłością, zespołem metabolicznym i problemami sercowo-naczyniowymi. Sztuczne słodziki, reklamowane jako zdrowe alternatywy, okazują się jeszcze bardziej niebezpieczne. Ostatnie badania wskazują, że te chemikalia mogą zmieniać mikrobiom jelitowy, osłabiając całe systemy odpornościowe. Dysbioza spowodowana tymi sztucznymi składnikami może wywołać ciche stany zapalne, przyczyniając się do rozwoju przewlekłych chorób. Zaskakująco, wpływ napojów gazowanych przekracza aspekty fizyczne, osiągając wymiary zdrowia psychicznego. Badania naukowe ustanowiły związki między nadmiernym spożywaniem tych płynów a wzrostem objawów lękowych i depresyjnych. Zaburzenia wywołane w centralnym układzie nerwowym mogą wywołać znaczące zmiany w zachowaniu. Transformacja zaczyna się od świadomych wyborów. Zastąpienie napojów gazowanych nie oznacza niedoboru, lecz odkrycie wszechświata pysznych i pożywnych napojów. Woda aromatyzowana świeżymi owocami, naturalnie mrożona herbata, woda kokosowa i napary z ziół stanowią niezwykłe alternatywy, które nawadniają i odżywiają ciało. Tworzenie nowych nawyków wymaga strategii i zaangażowania. Początkowo stopniowo ograniczaj spożycie, zastępując jedną codzienną porcję zdrowszą opcją. Spróbuj przygotować domowe napoje, używając naturalnych składników i odkrywając połączenia, które zaskoczą Twoje podniebienie. Sekret tkwi w kreatywności i chęci do zmian. Rewolucja zaczyna się w domu, od prostych i zaangażowanych decyzji. Każdy wybór reprezentuje krok w kierunku zdrowszego stylu życia, gdzie dobrostan nie jest tylko celem, ale codziennym zobowiązaniem wobec samego siebie i tych, którzy nas otaczają. Popcorn z mikrofalówki może wydawać się niewinną przekąską, ale kryje przerażającą rzeczywistość żywieniową, którą mało kto zna. Ta chwila natychmiastowej przyjemności może dostarczać prawdziwego koktajlu szkodliwych substancji chemicznych do Twojego organizmu. Torby z przemysłowym popcornem są prawdziwymi pułapkami zaprojektowanymi, aby uwodzić Twoje podniebienie, ale cicho kompromitować Twoje zdrowie.
Składniki obecne w tych produktach przemysłowych to bomba chemicznych wyzwalaczy. Konserwanty, sztuczne aromaty i tłuszcze trans mieszają się, tworząc toksyczny krajobraz dla ludzkiego ciała. Ostatnie badania naukowe ujawniają niepokojące powiązania między częstym spożywaniem tych produktów a poważnymi problemami oddechowymi oraz potencjalnym ryzykiem sercowo-naczyniowym. Eksperci ostrzegają przed szkodami spowodowanymi przez wewnętrzne powłoki torby do popcornu, które uwalniają takie substancje jak perfluorooktan, ekstremalnie szkodliwy związek chemiczny związany z zaburzeniami metabolicznymi oraz możliwymi mutacjami komórkowymi. Tłuszcze trans obecne w tych produktach mogą wywołać chroniczne stany zapalne, stopniowo osłabiając system odpornościowy. Dobrą wiadomością jest to, że zastąpienie tej opcji przemysłowej domową alternatywą jest prostsze, niż się wydaje. Przygotowanie popcornu w garnku lub elektrycznym ekspresie do popcornu pozwala całkowicie kontrolować składniki, co gwarantuje znacznie zdrowsze i smaczniejsze doświadczenie. Wykorzystaj organiczne ziarna kukurydzy, dodaj dobrej jakości oliwę i naturalne przyprawy, takie jak sól morska, świeże zioła lub przyprawy, aby stworzyć zaskakujące połączenia. Fantastyczną wskazówką jest inwestowanie w popcorn z 100% naturalnymi składnikami, eksperymentując z różnymi sposobami przyprawienia. Oliwa kokosowa, pieprz, rozmaryn, czosnek w proszku, a nawet składniki odżywcze, takie jak drożdże odżywcze, mogą przekształcić ten przysmak w pożywną i pyszną opcję. Kreatywność w kuchni pozwala cieszyć się popcornem, nie narażając zdrowia. Transformacja zaczyna się od świadomości. Każdy wybór reprezentuje krok w kierunku mądrzejszego stylu życia, w którym smak i odżywienie idą w parze. Zastąpienie przemysłowego popcornu nie oznacza niedoboru, lecz odkrycia wszechświata możliwości kulinarnych, które odżywiają zarówno ciało, jak i duszę. Margarina, pozornie niewinna w swoim kuszącym opakowaniu, stanowi prawdziwe, ciche zagrożenie dla nowoczesnego zdrowia. Wiele osób wciąż uważa ją za zdrową alternatywę dla tradycyjnego masła, ale rzeczywistość żywieniowa jest zupełnie inna. Tłuszcze trans obecne w tym produkcie przemysłowym są prawdziwymi agentami niszczącymi komórki, które mogą powodować poważne i nieodwracalne szkody w organizmie. Solidne badania naukowe pokazują, że regularne spożycie margaryny jest bezpośrednio związane z przewlekłymi stanami zapalnymi, gwałtownie zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Te proste tłuszcze przemysłowe wywołują znaczące zmiany w metabolizmie, osłabiając podstawowe funkcje układu odpornościowego i przyspieszając procesy starzenia komórek. Metody produkcji margaryny przekształcają lipidowe struktury w zupełnie różne chemicznie stany niż ich naturalne.
Ten proces przemysłowy wytwarza cząsteczki, które ludzkie ciało nie jest w stanie odpowiednio zmetabolizować, co prowadzi do przeciążenia metabolicznego, które może wywołać szereg problemów zdrowotnych. Eksperci ostrzegają, że każda łyżka tego produktu to prawdziwy biochemiczny atak na systemy organiczne. Istnieją zdrowe i absolutnie pyszne alternatywy. Oliwa z oliwek extra virgin na przykład reprezentuje żywieniową rewolucję. Bogata w polifenole i przeciwutleniacze, ta złota ciecz nie tylko chroni serce, ale także zwalcza stany zapalne, wzmacnia układ odpornościowy i promuje długość życia komórkowego. Masło pochodzenia organicznego od krów karmionych trawą również jest doskonałą opcją. W przeciwieństwie do produktów przemysłowych zachowuje niezbędne składniki odżywcze, oferując korzystne tłuszcze, które wspomagają wchłanianie witamin i minerałów. Jego profil żywieniowy jest niezrównanie lepszy od produktów przetworzonych. Przekształcanie kuchni w laboratorium zdrowia oznacza dokonywanie inteligentnych wyborów. Zastąpienie margaryny nie oznacza niedoboru, lecz odkrycia. Używaj oliwy do przygotowania niesamowitych sosów, zaskakujących marynat i przypraw, które wynoszą każde danie na wyższy poziom odżywczy. Eksperymentuj, łącząc oliwę z świeżymi ziołami, czosnkiem i przyprawami, aby stworzyć prawdziwie rewolucyjne doświadczenia kulinarne. Zmiana rozpoczyna się od świadomości. Każdy wybór reprezentuje krok w kierunku mądrzejszego stylu życia, w którym odżywienie i smak idą w parze, celebrując życie w każdy posiłku. Buliony w kostkach stanowią klasyczny przykład tego, jak wygoda może być niebezpieczną ścieżką do zdrowia. Te małe kostki skondensowane wydają się być magicznym rozwiązaniem do nadania smaku potrawom, ale w rzeczywistości kryją prawdziwą chemiczną bombę gotową do wybuchu w naszym organizmie. Sekret ukryty za tymi przemysłowymi kostkami polega na ich przerażającej kompozycji. Ekstremalne poziomy sodu, glutaminian sodu i szereg sztucznych konserwantów przekształcają ten pozornie niewinny produkt w prawdziwą truciznę metaboliczną. Każda kostka reprezentuje prawdziwą, cichą agresję na systemy ciała, osłabiając witalne funkcje i zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Naukowcy nieustannie ostrzegają przed niebezpieczeństwami tych chemicznych koncentratów. Glutaminian sodu na przykład nie tylko wzmacnia smaki, ale powoduje subtelne zmiany neurologiczne, mogące wywołać stany zapalne w centralnym układzie nerwowym. Substancja ta działa jak prawdziwy koń trojański. Penetracja cicho w nasze organizmy i powodując niepozorne szkody krótko- i długoterminowe. Wysokie ciśnienie krwi wyłania się jako bezpośrednia konsekwencja nadmiernego spożycia tych bulionów. Ekstremalne poziomy sodu przeciążają nerki, prowokując retencję płynów i znacząco zwiększając ciśnienie krwi.
Każda dawka tych kostek reprezentuje obliczone ryzyko dla systemu sercowo-naczyniowego, co wiele osób całkowicie ignoruje. Rewolucja zaczyna się w kuchni od inteligentnych i kreatywnych wyborów. Przygotowanie domowych bulionów nie jest tak skomplikowane, jak się wydaje. Świeże warzywa wysokiej jakości kości, zioła aromatyczne i przyprawy mogą stworzyć wyjątkowo smakowite i pożywne bazy płynne. Domowy bulion nie tylko odżywia, ale opowiada historię troski i miłości osadzonej w smakach. Proste techniki pozwalają przechowywać te domowe buliony przez tygodnie, zmrożone w formach lodu, hermetycznych pojemnikach czy indywidualnych woreczkach. W ten sposób zawsze będziesz mieć naturalny składnik, aby poprawić smak swoich potraw, nie narażając swojego zdrowia. Transformacja następuje, gdy decydujemy się być głównymi bohaterami swojej diety. Każdy wybór reprezentuje akt miłości własnej, cichą deklarację, że nasze ciało zasługuje na szacunek i inteligentne odżywianie. Domowe buliony to nie tylko jedzenie, to gastronomiczna rewolucja, która zaczyna się w kuchni. Makaron instant, uwielbiany za swoją wygodę i szybki smak, kryje przerażającą rzeczywistość żywieniową, z którą niewielu jest gotowych się zmierzyć. Ta kolorowa paczka, obiecująca zaspokoić głód w kilka minut, w rzeczywistości jest prawdziwym atakiem na zdrowie ludzkiego organizmu. Składniki obecne w tym produkcie przemysłowym to niebezpieczne chemiczne połączenia, zdolne do wywołania cichych i postępujących szkód. Poziomy sodu w makaronie instant przekraczają wszelkie zalecane limity przez dietetyków. Każda porcja koncentruje absurdalnie dużą ilość konserwantów i sztucznych substancji, które przeciążają układy nerkowy i sercowo-naczyniowy. Nerki pracują nieustannie, aby usunąć ten nadmiar sodu, powodując zmiany metaboliczne oraz zwiększając ryzyko wysokiego ciśnienia krwi. Tłuszcze trans obecne w tych produktach stanowią kolejny skrajnie szkodliwy składnik. Te zsyntetyzowane cząsteczki blokują niezbędne procesy metaboliczne, utrudniając wchłanianie składników odżywczych i wywołując przewlekłe stany zapalne. Eksperci ostrzegają, że częste spożycie może powodować znaczące zmiany w profilu lipidowym, znacząco zwiększając ryzyko chorób sercowych. Rozwiązanie nie oznacza całkowitego eliminowania przyjemności z szybkiego posiłku, ale reinterpretacji tego pojęcia. Makaron pełnoziarnisty przygotowywany ze świeżych składników może całkowicie zastąpić wersje przemysłowe. Używaj makaronów bogatych w błonnik, dodawaj warzywa sezonowe, chude białka, takie jak kurczak lub tofu, oraz naturalne przyprawy, aby stworzyć wspaniałe posiłki w praktycznie tym samym czasie. Spróbuj przygotować domowe sosy, używając świeżych pomidorów, aromatycznych ziół i oliwy z oliwek. Fantastyczną wskazówką jest wcześniejsze pokrojenie porcji warzyw w lodówce, co umożliwia szybkie montowanie pożywnych potraw. Połączenia takie jak szpinak z ricottą, cukinia z serem parmezanem czy świeżymi grzybami mogą przekształcić prosty posiłek w naprawdę wyjątkowe doświadczenie kulinarne. Rewolucja zaczyna się w Twojej kuchni od świadomych wyborów, które szanują ciało i celebrują życie.
Każdy posiłek to okazja do odżywienia nie tylko ciała, ale także duszy. Zastąpienie makaronu instant nie oznacza niedoboru, lecz odkrycie gastronomicznego wszechświata pełnego smaku, zdrowia i witalności. Mrożone frytki mogą wydawać się szybkim i wygodnym rozwiązaniem na posiłki w biegu, ale kryją w sobie arsenał cichych zagrożeń dla zdrowia. Te przemysłowe produkty są prawdziwymi pułapkami żywieniowymi przebranymi w praktyczność, gotowe do wywołania kaskady problemów metabolicznych. Olej wykorzystywany w tych frytkach to prawdziwe chemiczne bomby. Zazwyczaj produkowane z bardzo niskiej jakości tłuszczów, poddawane wielokrotnemu podgrzewaniu, te oleje przechodzą głębokie zmiany molekularne, które przekształcają je w prawdziwe trucizny dla ludzkiego organizmu. Każdy kęs reprezentuje bezpośrednią agresję na układy sercowo-naczyniowe, wywołując stany zapalne, które cicho osłabiają podstawowe funkcje. Solidne badania naukowe udowadniają, że częste spożycie tych frytek jest bezpośrednio związane z znacznym wzrostem markerów zapalnych. Poziomy złego cholesterolu skaczą, tętnice poddawane są postępującemu zużyciu, a układ odpornościowy jest obciążany przez toksyczne substancje, które stopniowo gromadzą się w tkankach ciała. Metody produkcji przemysłowej potęgują jeszcze bardziej te ryzyka. Frytki przechodzą przez procesy konserwacji, które obejmują sztuczne konserwanty, nadmiar soli i substancje, które sztucznie wydłużają ich trwałość. Ta eksplozja kombinacji elementów to prawdziwy biochemiczny atak na systemy metaboliczne, osłabiający funkcje nerek, wątroby i serca. Na szczęście istnieją niezwykłe alternatywy, które pozwalają zachować przyjemność gastronomiczną bez narażania zdrowia. Frytkownica powietrzna staje się rewolucją dla tych, którzy chcą zachować smak chrupiących potraw, nie używając szkodliwych olejów. Pieczone ziemniaki z naturalnymi przyprawami, grillowane warzywa i potrawy przygotowywane z oliwą z oliwek extra virgin to inteligentne ścieżki do zastąpienia tych przemysłowych frytek. Zmiana nawyków żywieniowych oznacza ponowne połączenie z tradycyjnymi technikami kulinarnymi, doceniając świeże składniki i metody przygotowywania, które zachowują wartości odżywcze. Każdy wybór jest aktem miłości własnej, cichą deklaracją, że nasze ciało zasługuje na szacunek i świadome odżywianie. Rewolucja zaczyna się w Twojej kuchni, od prostych i zaangażowanych decyzji. Zastąpienie mrożonych frytek nie oznacza niedoboru, lecz odkrycie gastronomicznego wszechświata pełnego smaku, zdrowia i witalności. Nasza podróż przez transformację żywieniową dociera do kluczowego momentu refleksji i działania. Każdy produkt, który omawialiśmy, reprezentuje rozdział szerszej historii o zdrowiu i dbaniu o siebie. Zrozumienie ryzyk nie oznacza życia w strachu, ale upoważnienia przez świadome wybory. Nasze ciała zasługują na szacunek, inteligentne odżywianie i składniki, które są naszym wsparciem. Rewolucja zaczyna się w domu, w Twojej kuchni, z decyzjami, które celebrują życie i dobrostan. Zapraszam Cię do dzielenia się tym doświadczeniem, wymiany wiedzy i budowania społeczności zaangażowanej w naprawdę pożywne i transformujące jedzenie.